Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie. Jest to kolejny film, który powstał przy współpracy z e-zebrą, z drogerią internetową, w której pokazujemy dobre kosmetyki, fajne nowości, no i triki makijażowe. Jeżeli Wam się wydaje, że ja pewnie zrobiłam sobie jakiś lifting, coś robiłam, coś kombinowałam, nie, nic nie kombinowałam, troszeczkę spuchłam, wróciłam z podróży, gdzie woda mi nie służyła i moja skóra też odreagowała błyskawicznie taką podróż, więc dzisiaj to zakryłam, testując coś bardzo fajnego i taniego, wartego uwagi zdecydowanie. I wykonałam makijaż oczu, który nie jest w ogóle wymagający, a który jest trwały i który robi właśnie taki lifting. No ja jestem bardzo zadowolona. Jeżeli Wam się podoba to, co widzicie, no to musicie oglądać dalej. Serdecznie do tego zachęcam. Moja skóra dzisiaj ma wyjątkowego focha. Wszystko przez to, że wczoraj wróciłam z Łodzi, gdzie miała kontakt z inną wodą, która nie do końca jej się spodobała niestety. No i powstały jakieś zaczerwienienia, niedoskonałości, nierówności. Tu jest wysuszona, tu zaczyna się coś tam przetłuszczać. No czasem tak po prostu bywa. Więc dzisiaj chcę ją uspokoić, ale chcę nałożyć makijaż. Taki, który to zniweluje, zakryje i troszeczkę też odciągnie uwagę. Więc zacznijmy. Zacznijmy od tonera. Toner dla takiej wysuszonej i bardzo wrażliwej skóry. Jest to toner z dr Irena Eris. Ten tonik odświeżający ma naprawdę bardzo przyjemny zapach. Ja sobie go tak wtłoczę w skórę, bo jest po myciu. Wtłoczę, odświeżę. Nie chcę jej naciągać w żaden sposób, podrażniać jeszcze dodatkowo, więc dlatego wacikiem wtłaczam. I w dodatku jest to bardzo, bardzo przyjemne. Baza pod makijaż UV Primer od Lumene. Zaraz zobaczymy, jak się będzie prezentować na mojej skórze. Zawiera filtr 30.
One time out of 10, two times won't you be mine? We just can't pretend. This love thing can take time. Three times then I'm in. I heard through the grapevines, you miss and I play time.
Ależ on ma przyjemny zapach.
Myślę, że ta baza sprawdzi się świetnie, kiedy też mamy bardzo zdrową skórę, ładnie wyglądającą, a chcemy ją odświeżyć, zrobić taki naturalny glow, aby wyglądała na taką super wypielęgnowaną, bo ładnie wygląda. Nawet na tej mojej takiej upartej skórze dzisiaj. Przejdźmy do kamuflowania zaczerwienienia. Tutaj na przykład jest na nosie w ogóle. Strasznie nos mój oberwał. Nie wiem dlaczego, ale no widać tutaj trochę niedoskonałości. Mocno kryjący korektor kamuflujący od Gosha 003. I jest to taki odcień, który ma żółte tony. Nakładam delikatnie palcem, najpierw okolice pod okiem, tu gdzie skupia się zasinienie. Zobaczcie, jak ładnie taki żółty kolor niweluje niebieskie i fioletowe odcienie pod okiem. I zobaczcie, jak on się pięknie stapia. Bardzo dobry kolor, więc nakładam tutaj i gąbeczką rozprowadzam, ściągając też tym samym nadmiar. Tyle wystarczy, nie potrzebujemy więcej. Na niedoskonałości pod nosem, no i nos, nos, nos. Sądzę, że tutaj będzie coś dużego, bo czuję to po prostu, że nie ma mój organizm tego w nosie, tylko na nosie. A dlaczego najpierw nałożyłam korektor, a później dopiero przechodzę do podkładu i tak dalej? Z tego względu, że ten podkład ma mocniejszą, gęstszą konsystencję niż produkt, który będę zaraz nakładać. A chcę bardzo przetestować te nowe kremy CC od hean. Usłyszałam o nich wiele dobrego. Jest to krem CC, który ma bardzo dobre krycie podobno, a nie obciąża skórę, bo jest skierowany dla takiej delikatnej skóry. Ja mam właśnie taką skórę. Ona jest przeźroczysta, wrażliwa na dosłownie wszystko. Więc tutaj mamy też ochronę 40 i jeszcze składniki nawilżające, takie jak kwas hialuronowy i tak dalej. Więc sprawdźmy, czy to się uda. Mam 4 odcienie, zrobię Wam swatche i zobaczymy, który odcień będzie najbardziej idealny. Sprawdźmy na szyi. 1, 2, 3, 4. Zaczynamy robić jeden słoczyk i rozcieramy. Drugi.
I rozcieramy mocno, mocno. Trzeci. I rozcieramy. I ostatni, czwarty. I rozcieramy. Czekamy, słuchajcie, poczekajmy minimum minutę, najlepiej tak do kilku minut. Teraz jest czas, żeby zrobić sobie przerwę na jakąś fajną nutkę. Można puścić sobie Spotify, zobaczyć jakiś filmik, odpalić TikToka, czy pójść sobie się czegoś napić. Ok, ja do Was zaraz wracam. No i kilka minut później mamy już wyschnięte produkty. No i ten pierwszy jest troszeczkę jednak za jasny. Drugi ma fajny żółty odcień, ale ten odcień już jest na mojej twarzy i zakrył niedoskonałości, więc teraz nie muszę już pójść totalnie w takie ciepłe tony. Następny, trójeczka, to jest taki odcień bardziej neutralny, coś pomiędzy. No i bardziej opalony na samym końcu. No i te dwa w środku pasują, bo tutaj przy roztarciu zobaczcie, jak one się pięknie stopiły, że w ogóle nie są widoczne na skórze. A kiedy nie są widoczne, to znaczy, że są idealnie dobrane. Ale myślę bardziej, że pójdę w te tony neutralne, czyli w trójeczkę, bo już wszystko jest wyciszone na mojej twarzy. Więc zmywam swatche, wybieram odcień numer 3 i nakładam. Troszeczkę rozkładam na dłoni i stempluję. <laughs> O, już się stapia. Ale zobacz, jak on ładnie pachnie. Nie wiem dlaczego, ale pachnie mi to kosmetykiem z witaminą C w jakiejś świetnej jakości albo jakimś takim ciastkiem cytrusowym. Piękny zapach, piękny zapach, ale bardziej właśnie czuję taki zapach pielęgnacji z witaminą C. Bardzo przyjemny, bardzo przyjemny zapach. No i zobaczcie, połówka twarzy. No ja bym tutaj już nic nie dokładała. To jest cieniutka warstwa, która świetnie wygładziła moją skórę. Faktycznie nic nie przebija. Korektor nie został naruszony. Nie chcę tutaj jeszcze wyrokować, ale chyba jest duża szansa, że się polubimy, bo bardzo podoba mi się to uczucie kosmetyku na mojej skórze. Jest niewyczuwalne i podoba mi się to, jak moja skóra wygląda. Przy tych wszystkich nierównościach i tym foszku, który się pojawił, to uważam, że naprawdę jest bardzo świeżo i bardzo ładnie.
Ciekawe jest też to, że nie ma tutaj żadnego aplikatora. Mamy dosyć duży otwór, ale zazwyczaj używamy za dużo, za dużo, po prostu za dużo, wyciskając. Więc tutaj spokojnie możemy sobie tym aplikatorkiem przełożyć na dłoń i to wystarczy. Ewentualnie dołóżcie po raz drugi, a nie wyciskajcie. Jeżeli wyciskamy kosmetyk na dłoń, to często jest tak, że po prostu jest go za dużo i później go wtłaczamy albo wyrzucamy do kosza, więc lepiej jest dołożyć dwa razy niż wrzucić nadmiar. Przypudrować delikatnie makijaż należy, ponieważ dzisiaj użyję prasowanych produktów do modelowania twarzy, więc zabezpieczyć trzeba skórę. No i ten makijaż, który jest już na twarzy. No i najważniejsza okolica pod okiem. Dzisiaj bardzo znany już puder pod oczy z hean. To się coś przykleiło. Proszę bardzo, pewnie go już znacie. Efekt Photoshopa zblurowanej skóry. Nakładam pędzelkiem bardzo cieniuteńką warstwę. Nie chcę tej skóry obciążyć, tylko przypudrować. Znając siebie, tak już bym zostawiła. Przypudrowałam tym samym pudrem jeszcze nos, tak z rozmachu i uważam, że wygląda to bardzo dobrze. Tutaj mam taką świetlistą cerę i matową centralną część. I by to wystarczyło. Nałożyłabym jakiś mokry bronzer, troszeczkę różu mokrego i tak by wyglądał mój makijaż dzienny. Ale dzisiaj bardzo chcę przetestować coś nowego, o czym też słyszałam dobre rzeczy. To teraz przypudruję pozostałą część twarzy bardziej rozświetlającym pudrem i użyję tego, którego używałam w poprzednim filmie, również z hean, również bardzo dobrze jest znany. Jest to puder rozświetlający Ever Glow. Konturowanie twarzy. Mam tutaj produkt, kosmetyk od dr Irena Eris, który jest w przepięknym opakowaniu. Ciężko jest mi go Wam pokazać, bo kiedy go obrócę do światła, to widzicie mój aparat. Halo, tam jestem, tam. <laughs> Piękne lustrzane opakowanie, bardzo eleganckie. A w środku znajdują się 4 produkty do modelowania twarzy. Bronzery, taki piękny rozświetlający róż w bardzo neutralnym odcieniu i rozświetlacz. A tutaj jest piękne lusterko. Tak samo lustrzane jak to. Najpierw bronzer. Mieszam sobie te dwa odcienie. Brudzę pędzelek, tak aby był po prostu cały ubrudzony włosie. Końcówka włosia tak dokładniej.
Zrzucam nadmiar i bardzo delikatnie omiatam twarz. Jeżeli jesteście zainteresowani kolorówką dr Ireny Eris, a polecam, bo to jest niedoceniana marka, o której rzadko się mówi, to mam dla Was kod rabatowy Karolina20. To Wam daje 20% zniżki. Ten kod jest ważny do poniedziałku, do północy. Więc zapraszam Was serdecznie. Warto wypróbować, jeżeli jeszcze nie znacie.
Let me be your parachute, parachute.
Jedna połówka i druga. Bronzer wygląda naprawdę pięknie. Skóra nie jest tutaj matowa w tym miejscu aż tak bardzo, więc ta część jest dalej rozświetlona, kości podkreślone. To teraz róż. Ja bez różu się już nie ruszam. Nawet gdybym musiała wybierać, to wybiorę taki neutralny odcień różu niż bronzera. Zamiast bronzera. Teraz róż. Ten sam pędzelek, ale druga jego strona. O, jaki super intensywny. Więc blenduję, blenduję.
Your beauty make 'em bow down. I need that body right now.
I na koniec rozświetlacz. Najpierw delikatnie. Ten rozświetlacz przekładam troszeczkę niżej na bronzer i róż. Nie na cały bronzer, ale poniżej. I zobaczcie, jak pięknie odbija światło. Czółko, troszeczkę nos, tutaj górna część i modelowanie gotowe. Teraz brwi i jedna z moich ulubionych kredek do podkreślania i malowania brwi. Jest to kredka z Golden Rose, bardzo precyzyjna, wysuwana i dzięki temu jesteśmy w stanie wyrysować każdy włosek z osobna. Dodatkowo ten odcień jest bardzo uniwersalny i przypomina w odcieniu do większości typów urody do tych włosków. Troszkę się zapętliłam. Jeszcze raz. U większości osób występuje podobny kolorek, naturalny kolor włosków na brwiach. O, może tak. I ten odcień, jeżeli go nałożymy tylko w te miejsca, gdzie tych włosków brakuje i dorysujemy kilka sztuk, to będzie wyglądać super naturalnie. Dodatkowo ta kredka ma już od razu szczoteczkę z drugiej strony, więc wyczesujemy brwi, sprawdzamy, gdzie są braki. Ja mam ich akurat mnóstwo. No i rysujemy dosłownie kilka włosków. Zobaczcie, dwa ruchy Tu możemy jeszcze tak na ukos, tu się krzyżują, tu do góry. I już przybliżyłam sobie brwi o jakieś pół centymetra do siebie w ten sposób. Tutaj tak samo. To nie jest kredka, którą zrobiłabym sobie tło i wyrysowała dokładnie brwi, cały kształt, bo ten kolor byłby w tym samym kolorze co moje włoski, więc włosów nie byłoby widać, byłby sam rysunek brwi. A tutaj dosłownie rysuję włoski w miejscu, gdzie mam braki. Wyciągam do góry, tutaj kładę w dół i zobaczcie, w momencie pojawiła się brew. Dodatkowo ta technika jest o tyle fajna, że nie wymaga od nas precyzji, bo jednak włoski nie są tej samej długości, więc jak gdzieś nam wyjdzie za długa, w drugim miejscu będzie krótsza kreska, to będzie to wciąż wyglądać bardzo dobrze. No i spójrzcie, super naturalny efekt. Maskara i żel utrwalający do brwi w jednym z Gosha. I jest w bardzo ciekawym odcieniu. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądać na moich brwiach. Mam nadzieję, że delikatnie jeszcze ociepli. O to chodziło. Brwi są zagęszczone, wyczesane i troszeczkę nabrały ciepła. Zrobiło się bardziej trójwymiarowo. No i to tyle. Makijaż oczu. Możecie oczywiście nałożyć jakąś bazę, możecie nałożyć korektor, który jest waszą bazą. Ja dzisiaj Wam pokażę, jak na takie odtłuszczone i lekko przypudrowane powieki pudrem pod oczy można wykonać również trwały makijaż, który będzie wyglądać naturalnie, a będzie też odciągać uwagę, bo oko będzie podkreślone, ale nie przerysowane. Do tego celu użyję kredki wodoodpornej, brązowej. I ta kredka, ona będzie już tą bazą, bo ją rozblenduję i makijaż oczu będzie zajmować tyle, ile bym chciała. Kredka z Gosha Woody Eyeliner w odcieniu brązowym i tak jak wspominałam, jest ona wodoodporna. Od razu należy przygotować mniejszy pędzelek, taką kuleczkę, którą będziemy blendować kreskę. Skupiamy się na jednym oku, później przechodzimy do drugiego. Najpierw zaznaczamy zewnętrzny kącik, robimy taki trójkącik, podkreślamy troszeczkę rzęsy, wchodzimy z tą kredką pomiędzy rzęsy, żeby je zagęścić. Rysujemy kreskę i od razu zamykamy pędzelek i blendujemy krawędź tej kredki bardzo szybko, bo ta kredka niesamowicie mocno zastyga.
A przez to, że jest wodoodporna, no to później jej już nie ruszymy. Blendujemy, rozcieramy i robimy taką mgiełkę nad rzęsami. Widzicie, już jest zagęszczone tutaj w tym miejscu. Oko staje się bardziej wyciągnięte, ale spokojnie jeszcze dołożymy. Dołożymy tutaj znowu pomiędzy włoskami, pomiędzy rzęsami linia i rozcieramy.
Parachute. One time out of 10, 6 past 7, 8, 9. We fly till the end. My hands on your waistline. Sky high, feel the wind. 10 times, won't you be mine? This love thing can take time. Yeah.
Tak prezentuje się baza. No już widać różnicę, prawda? Jest przyciemnione oczko, przyciąga uwagę. Teraz kredkę jeszcze bardziej utrwalimy cieniami. Możemy to zrobić bronzerem, użyć też różu, później troszeczkę rozświetlacza dodać i już mamy super naturalny makijaż, bardzo spójny makijaż, ale bardzo mam ochotę użyć tej palety. Jest to paleta Hean, odcień 705, paleta Fashion Week in New York. Tak się prezentuje. Zacznę od najciemniejszego odcienia. Zazwyczaj jest odwrotnie. Ten, odrobinka. I nakładam go na samą linię przy rzęsach, kącik zewnętrzny, utrwalam i zostawiam. I drugie oko. To jest tylko dla utrwalenia kredki, jeszcze dodatkowo wzmocnienia intensywności. Dobrze. I to wystarczy. A teraz będziemy blendować. Blendować jaśniejszym odcieniem. I ten jaśniejszy odcień to jest ten środkowy. Nakładam ten odcień powyżej tego ciemnego i wyprowadzam delikatnie ku górze. Tym samym cieniem, czyli tym środkowym, bardzo delikatnie przechodzę w dół, tylko zewnętrzny kącik, taka 1/3, tutaj odrobinkę, żeby ten makijaż nie był taki ścięty. A teraz zmiana pędzelka na coś większego i ten jasny cień. Tym jasnym cieniem rozjaśniamy zewnętrzny kącik, wyciągając ten makijaż jeszcze wyżej. Ależ mam lifting! Jeszcze ten jasny odcień nałożyłabym w wewnętrznym kąciku, ale na dole.
W tym miejscu i troszeczkę przy łuku brwiowym. Takie trzy miejsca rozświetlenia matowym cieniem. Jeżeli chcecie mieć pewność, że makijaż będzie jeszcze bardziej trwały, możecie wrócić do tego pudru pod oczy i przypudrować całą powiekę. On jest transparentny, więc wszystko się ładnie utrwali. Zmatowi powiekę i możecie przejść do tuszowania. Ja jeszcze odrobinę nałożę tego i tego cienia tutaj na tą powiekę ruchomą, nad tym cieniem drugim, który był nakładany, czyli ten bardzo neutralny. Dzięki temu lekko rozjaśnię powiekę i jeszcze bardziej rozblenduję kreskę. Jak maksymalnie powiększyć oko w takim momencie, kiedy mamy kreskę i lifting? Jasna linia wodna. Tutaj mam kredkę od Gosha i ona ma taki bardzo ładny, cielisty odcień. Zresztą zobaczcie, co się teraz zadzieje. Zrobię to na jednym oku. Rozgrzewam. Czekajcie, najpierw rozgrzeję o dłoń, bo jest nowa. O. Także macie taki szybki trik. Zobaczcie, co się teraz zadziało. Kredka, która jest całkowicie nowa, wymaga troszeczkę ciepła, więc wystarczy potrzeć o Waszą skórę i wtedy nakładamy. I zobaczcie, jakie ma mocne krycie. Widzicie różnicę? No i tuszowanie rzęs. Tusz Revlon. Mocno, mocne tuszowanie. Ten tusz ma grubą szczoteczkę, ale staram się wytuszować rzęsy, ciągnąc je do zewnątrz. Wtedy będą jeszcze bardziej kocie. Czyli tak jak wykonaliśmy makijaż, w tym kierunku wyciągamy rzęsy. Jaka różnica! Wybaczcie, że gapię się w podgląd, a nie tutaj do obiektywu. Bo nieskromnie zabrzmi, ale bardzo podoba mi się to, co widzę. A podoba mi się to, że moje oczy i ten lifting twarzy, który spowodował właśnie ten makijaż oczu. Co on tutaj zrobił, no? Jak odciąga uwagę. Przyciąga uwagę właśnie ta część twarzy, brwi i makijaż oczu. Skóra wygląda świeżo i kompletnie już zapomniałam o tym, jak ona wyglądała przed makijażem i że była taka, delikatnie mówiąc, denerwująca. No, więc bardzo mi się to podoba. Jedyne, co mnie drażni i co jeszcze czuję, to są usta, które są super mocno wysuszone, więc nie chcę ich za bardzo dzisiaj malować jakoś intensywnie, chcę je po prostu nawilżyć. I postanowiłam wypróbować ten kosmetyk. Takiej marki jeszcze nie widzieliście na moim kanale. Ja sama mam pierwszy raz styczność z marką Lamel.
Lamel i tutaj mamy lip cream. Powinien tak delikatnie jakby powiększyć usta, nawilżyć je. Ma taki fajny, mleczny, delikatny odcień, więc zobaczmy, jak się będzie prezentować na tych moich ustach. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby nie było już tego ściągnięcia. Nie wiem, czy to widzicie, ale one są mocno, mocno wysuszone. Jak taki olejek bardziej. Wtłaczam tą pierwszą warstwę, żeby rozruszać ten martwy naskórek, bo naprawdę są suche. Przywracam krążenie. I teraz nałożę warstwę, która ma się błyszczeć. O! No i o to chodzi. To może jeszcze utrwalę sobie ten makijaż delikatnie. Użyję tej mgiełki, której używałam w poprzednim filmie, z Lumene. Utrwalająca, scalająca. Niczym bryza. I w dodatku ten zapach polecam. Naprawdę polecam, bo ten zapach jest super przyjemny. No i co myślicie? Bo ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Czuję się, jakbym miała lifting zrobiony. W dodatku bardzo świeżo i naturalnie to wygląda. I już mnie moja skóra nie denerwuje. Nie widzę tych niedoskonałości, bo widzę tylko oczy wyciągnięte kocie, gdzie nie ma tutaj żadnej przesadnej kreski, jakiegoś super mocnego makijażu, więc absolutnie mój faworyt makijażowy. Dodatkowo nie wymagający żadnej precyzji. W poprzednim filmie pokazywałam Wam kreskę, która jednak no, trzeba było z nią popracować, wyrysować tak, żeby było równo. Tutaj wszystko rozmywacie, a mimo wszystko makijaż oczu bardzo przyciąga uwagę. No i też wyciąga, też robi tą linię, też robi ten lifting. Więc mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Kilka trików Wam tutaj zdradziłam, jak sobie radzić z kosmetykami. Dajcie znać, co było najbardziej przydatne i co jeszcze chcielibyście wykonać, co chcielibyście, abym ja dla Was wykonała i jak Wam mogę pomóc. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału, do obserwowania tych wszystkich treści, które tutaj wrzucam. No i do zobaczenia w następnym filmie.